Z cyklu opowieści mrożące krew w żyłach. Opowieść pod tytułem Udręki Hioba. Udział biorą Hiob oraz jego udręki. I padł Hiob na kolana, i ręce ku górze wyciągnął i zawołał.
O Panie! Czemu doświadczasz mnie tak okrutnie? Za co tak straszliwymi nieszczęściami karzesz? O Panie! O Panie!
Tu automatyczna sekretarka. Szef jest chwilowo nieobecny. Po usłyszeniu sygnału zostaw wiadomość.
O,